Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska, 2 kwietnia 2020 roku. Komunikat sadowniczy, ten drzewiasty, jak ja to go zwę nazywać. Widzimy się po kilkudniowych przymrozkach. No, zdecydowanie najgorzej wygląda morela. Tam straty są największe. Bardzo często się można spotkać w ten sposób, że kwiat wydaje się pozornie nietknięty, natomiast jest uwalone pod podstawa pędów i wtedy spadnie ten kwiat i tak często, i tak. Więc czy będzie co do ratowania? Zachęcam do tego, żeby podejść indywidualnie albo uciąć sobie gałąź do flakonu i zobaczyć, czy zanim rozkwitnie, oblecą te całe kwiaty pod flakon, czy nie, bo to jednak jest dosyć powszechnie obserwowane. Niektórzy mają szczęście i faktycznie na tych drzewach jeszcze wygląda to dobrze, wygląda to bez krojenia pąków niewinnie. Są tacy, co informują mnie, że na przykład brzoskwinia przemarzła pół na pół. Więc zobaczymy. Zobaczymy, indywidualnie podchodzimy do tematu. Ja tylko zaznaczam, że przestrzegam przed zaniechaniem ochrony w sadach, w których nawet ocenicie Państwo stuprocentowe straty. Pamiętajcie, że okres okołokwitnieniowy to jest presja dwóch ważnych chorób, jednej grzybowej, drugiej bakteryjnej, raka bakteryjnego i brunatnej zgnilizny. I obie choroby potrafią drzewa zniszczyć, więc z tego powodu nawet jeżeli będzie towarzyszyć Wam załamanie, nie wolno tych zabiegów pominąć, zwłaszcza że tu mówimy o uszkodzeniach, o ranach, ewentualnie po opadłych kwiatach. A pamiętajmy, że tutaj jeszcze nas pesymizm może minąć, więc warto ten obowiązkowo okres musimy przetrzymać, stanowiąc właśnie ochronę miedziową, choćby nawet miedziową, bo przed obydwoma chorobami jako tako nas zabezpiecza. Oczywiście później trzeba będzie, jak będą temperatury wyższe, sięgnąć po preparaty także układowe i tak przy drzewach pestkowych postępować. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe gatunki, no czereśnia w zależności od kraju, od części kraju, w jednych miejscach i odmiany, tak jak wspomniałem w poprzednim komunikacie, są odmiany, które no, można powiedzieć dosyć mocno zostały uszkodzone, ale są odmiany i miejsca takie, gdzie tych uszkodzeń wcale jeszcze nie widać. Przypomnijcie sobie Państwo zeszłoroczny rok, Kiedy co niektórzy już po pierwszym mrozie twierdzili, że nie mają nic, a dalej byli aktywni na internecie i pokazali po drugim mrozie, po 2 tygodniach, teraz to już na pewno nic, a po 3 tygodniach dalej robili zdjęcia i pokazywali dalej zawiązki i powiedzieli, no teraz to już na pewno nic, a jednak ceny nie do końca były satysfakcjonujące na naszych giełdach i targowicach, bo tej czereśni się jednak trochę nazbierało. Więc tutaj trzeba walczyć do końca, znowu zabezpieczać choćby przed tymi chorobami bakteryjnymi i grzybowymi ten początek, a później dopiero faktycznie w połowie maja podjąć, że tak powiem, męską decyzję, jak podejść do dalszej ochrony, nawożenia, żeby to funkcjonowało. Natomiast musicie pamiętać, że drzewo bez względu na to, czy owocuje nam mocno, czy słabo, musi być pielęgnowane. Bardzo łatwo plantację jest zaniedbać i bardzo kosztowne jest odkopanie się z tego typu. Albo nam przerasta za bardzo, musi być cięcie, musi być nawożenie, musi być kondycja liści, musimy zadbać o to, żeby nie rosły pędy zwykłe, tylko żeby wzmacniać pąki kwiatostanowe. Można ograniczyć trochę azot, ale trzeba wspomagać te pierwiastki, które odpowiadają za budowanie pąków kwiatostanowych i w tych okresach oczywiście. Na razie bądźmy dobrej myśli, nie ma co rwać włosów z głowy. Tak jak mówię, lustrujemy, patrzymy, trochę się denerwujemy w sadzie, ale przychodzimy po jakimś czasie i sprawdzamy, że tak do końca wcale źle być nie musi, zwłaszcza że wiele z osób z Was ma obawy tak naprawdę, jak się będzie w dobie koronawirusa handlowało w lecie tymi owocami, czy będzie komu. No dzisiaj słyszałem taką informację, że mają być targowice z błogosławieństwem przywrócone niejako do handlu, z zastrzeżeniem oczywiście, że 1,5 metra odstęp między sprzedającym a kupującym ma być zachowany. Myślę, że tych obostrzeń będzie trochę fitosanitarnych więcej. Ważne, żeby to było też wyzbierane w godnych warunkach. No nie wiem, czy w maseczkach, czy już nie będziemy mieć z tym problemu. To jest jeszcze odległy czas, ale tak czy inaczej nie wolno rąk załamywać. Kto chce się poddać, no to w ogóle się nie powinien za rolnictwo nam brać, bo faktycznie za gęsto nas jest, można powiedzieć, w tym rolnictwie i ci, co mają szansę pracować w innych sektorach, może powinni tak naprawdę szybciej taką męskie decyzje podejmować, a ci, co chcą godnie prowadzić sadownictwo, oczywiście muszą to sadownictwo Wytrwale prowadzić. Jeżeli mówimy o jabłoniach i gruszach, w jabłoniach nie widziałem żadnych uszkodzeń, minimalne jakieś zmiany kolorystyczne u nasady pąków, ale to bym powiedział naprawdę niegroźne, nie skutkujące jakimiś poważnymi. I nawożenie serią choćby nawozów Avalon, czyli ten start wegetacji, na który jest już pora, to też będzie wzmacniał regeneracyjnie, więc tutaj nie widzę tak naprawdę większego problemu. Grusza jest wrażliwsza, te zmiany są bardziej widoczne, ale też grusza ma chyba największe możliwości regeneracyjne z wszystkich gatunków sadowniczych. Warunek: musi mieć zdrowego, mocnego liścia na początek, żeby chcieć utrzymać owoce. Ona tak się dosyć mści, że ona właśnie te zdolności regeneracyjne ma, choćby z tego powodu, że lubi zrzucić te owoce po to, żeby regenerować całe drzewo. Więc musimy tutaj zadbać o to, żeby mieć w pogotowiu giberelinę do tego, żeby sobie tutaj pomagać. Jak już tego liścia trochę będzie, zadbać o te pierwsze liście i zadbać o to, żeby kwiaty nam nie oblatywały. Promalin i Regulex, giberelina GA4 w przypadku Regulexu, GA4 plus 7 oczywiście dwie gibereliny, a w przypadku Promalinu jest oprócz tych dwóch giberelin benzyloadenina 6. Jabłoń, tak jak wspominałem, pożyjemy, zobaczymy. Na razie dbamy o nawożenie doglebowe i także dolistne. Avalon w jabłoni, gruszy jako Avalon, a Avalon pestka dla wszystkich drzew pestkowych, czyli morela, brzoskwinia, śliwa, czereśnia i tak dalej. I nawożenie, jeżeli chodzi jeszcze o nowe nasadzenia. Miałem taką wczoraj rozmowę, która mi przypomniała pewne aspekty. I ja zachęcam do tego, żeby jednak świeżo posadzone rośliny miały trochę lepiej. Często sadzimy drzewa młode w niekoniecznie dobrze przygotowane miejsca. Wyrywamy sad i nie mamy do końca jak przygotować, albo inaczej, ścinamy pnie równo z ziemią, nacinamy je, zaprawiamy je, jeżeli tak to mogę nazwać, Roundupem bądź innym glifosatem, po to, żeby te pnie nam nie odbijały i sadzimy między nowe drzewka. No, natomiast one tam na pewno lekkiego życia mieć nie będą, więc warto raz, że w trakcie sadzenia stosować nawozy otoczkowane, choćby tak jak Bazokotę czy Top Substra, nawóz długo działający, niekoniecznie w całości otoczkowany, ale dbać i podlewać czymś, co będzie je stymulować do wzrostu, czyli produkty zawierające kwasy humusowe, fulwowe, Apple Humus na przykład, czy Revital, czyli jeżeli mówimy o, to są jednak pasy herbicydowe, żeby to wspomóc, można stosować podlewanie, dolewając do opryskiwacza Biogen Revital. Daje się tego w zasadzie 1 litr na hektar, ale przy takich pielęgnacjach warto tą dawkę zrobić większą i punktowo zastosować więcej, to te bakterie akurat sprzyjające nam zdecydowanie szybciej się namnażają i zdecydowanie lepszy i wyraźniejszy jest efekt. No i co najważniejsze, jeżeli mówimy o młodo posadzonych drzewkach, przestrzegam przed sypaniem hojną ręką po wierzchu nawozów, bo no jeżdżę, wiecie Państwo, dużo po kraju i jedne z częstszych problemów z młodymi drzewkami to jest to, że z jednej strony chcemy zaoszczędzić, z drugiej strony całą garść nawozów jesteśmy w stanie położyć punktowo blisko drzewka. Zasolenie jest tak duże, że bardzo te drzewka szybko potrafią mieć czarny, że tak powiem, korzeń i podkładkę do wysokości pewnej i wygląda to jak zmarznięte, a tak naprawdę jest spowodowana susza fizjologiczna i drzewko zamiera. Czyli jeżeli sypiecie coś po wierzchu, to sypcie to, tak powiem, byle jak. Nie wolno Wam do drzewka podejść, stańcie 2 metry dalej i próbujcie dorzucić tą waszą garstkę. Ona się wtedy przynajmniej bezpiecznie rozsypie po większej powierzchni i drzewko będzie zadowolone i wy także. Starsze sady nawozimy oczywiście w całości. Są rozsiewacze w każdym bądź razie już dostosowane do tego, żeby to ponawozić. I jeszcze patrzę, czy coś mi wpadnie do głowy. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, już mówiłem. No i tyle chyba. Jeżeli mówimy o ochronie, bo tego nie powiedziałem, nie widzę w tej chwili też zagrożenia większego. Jeżeli chodzi o ten tydzień, weekend, patrzymy wszyscy na pogodę. W tych miejscach, gdzie zapowiedzą deszcze na weekend, uważam, że produkt miedziowy powinien być zastosowany. Tam, gdzie nie zapowiedzą deszczy, możemy spokojnie zająć się na przykład opryskiem produktem Avalon i ochronę zostawić na przykład na początek przyszłego tygodnia. Tak uzależniamy. Ma być ciepło. Jeżeli będzie ciepło, będzie dynamiczny, może być dynamiczny rozwój roślin, bo przecież noce mogą być chłodne i uzależniamy, bądźmy wszyscy też rozsądni, kierujmy się własnym rozsądkiem. Nasze komunikaty mają Państwa kierować, a nie być ściśle określonym narzędziem na zasadzie Puszczony komunikat, bo 75% kraju zaczęło padać, to wszyscy, to całe 100% musi opryskać. Bądźmy rozsądni, patrzmy na pogodę. Czasem możemy przecież zadzwonić, jeżeli nie jest natłok, odbieram telefony oczywiście, albo staram się też oddzwaniać. Na dzisiaj wystarczy, jeżeli już macie chemią pryskać, miedź i siarka, miedź i siarka. I szukacie, czy jest już mszyca w rozetkach liściowych, bo ona się też już lubiała pokazać. Jeżeli jest, to wybieracie jeszcze dodatkowo do tego produkt owadobójczy albo pyretroidowy. Na tym etapie jeszcze ciągle to jest niezła rzecz. Po kwitnieniu później unikamy tego typu rozwiązań. Natomiast układowe no, nie mają rośliny zbyt dużej powierzchni blaszek liściowych, więc wydaje mi się, że warto by było jeszcze z takim wyborem czekać. Nie ma mszyc, wstrzymujemy się, zostaje trochę pieniędzy na później. Dziękuję bardzo.